Wracacie dzisiaj ze mną z pracy do domciu. Fajerwerki w centrum miasta napierdzielają. Mam taką ciekawą rozkminkę odnośnie niemierzalnych marzeń, które są troszeczkę niezależne od nas. Z naszej strony my możemy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby się rozwijać, żeby się uczyć, żeby skillować. Możemy pracować bardzo, bardzo dużo, a finalnie nie osiągnąć tego celu, który sobie zaplanowaliśmy, nie? W życiu jesteśmy często przyzwyczajeni do tego, że jak chcemy sobie coś kupić i nie mamy na to pieniędzy, to możemy wziąć jakiś kredyt w banku i możemy sobie to kupić. Nie zapłacisz za marzenia PayPo. Musimy pracować na to z góry i dlatego bardzo często, jeśli przez jakiś czas nie dostaniemy zwrotu, bardzo szybko możemy się zniechęcić do tego, jak to zrobić, żeby przez dłuższy czas, rok, dwa, pięć, osiem lat rezygnować z innych rzeczy, rezygnować z takiego, powiedzmy, wygody życia, żeby zasuwać na coś, czego nie jesteśmy pewni. I to w ogóle zakrawa momentami trochę o taki masochizm. Sorry, że przyspieszę, ale chcę się wyrobić na światłach i nie chcę nikogo wkurzyć. Ja jestem tego zdania, że ta nagroda przyjdzie i że ona przyjdzie na pewno. Tylko ta nagroda to jest trochę taka kinder niespodzianka. To nie jest tak, że będziesz pracować pięć dziesięć lat i zostaniesz z niczym. Twój wysiłek zostanie wynagrodzony w formie właśnie jakiegoś skilla, jakiejś przekminki. Niekoniecznie to musi być to, co ty sobie wyobrażałeś. A jeśli coś nie jest dla ciebie, to będzie twoją zajebistą lekcją. I jeśli postawimy na szali takie wygodne życie, cozy, mm, w czym jakby no nie ma nic złego, jakby nie chcę tego potępiać. Jeśli tak macie, no to kurczę, to fajnie, no to zazdroszczę. Ale jeśli właśnie patrzycie na to życie i, i coś w tym świecie jeszcze was jara i chcecie coś osiągnąć, chcecie coś budować, te wysiłki i starania w jednej, drugiej, trzeciej formie, to finalnie da wam dużo, dużo więcej zwrotu. I właśnie ja teraz sobie wracam. Jest godzina za chwilę dwudziesta czwarta. Wracam sobie z roboty. Przyszła już taka myśl, że no dobrze, Kubuś, idź już do domciu, idź spać, odpocznij sobie. Ale spojrzałem na to z tej strony, że przecież mogę sobie pokminić, mogę z wami pogadać wracając do domu, nie? Mój przekaz jest przede wszystkim do tych z was, którzy mają marzenia, jakieś cele tutaj i chcą to budować, chcą to, chcą osiągać. Wasz czas nie idzie na marne. To, co wy teraz płacicie z góry, to jest waluta, która się odkłada na dłuższą metę, która wpływa na was jako ludzi, sprawia, że jesteście bardziej kompetentni, macie większe możliwości. To do was wróci. Naprawdę to do was wróci. Nastawcie się na pracę, róbcie swoje, róbcie powtórzenia i zobacz, co świat dla ciebie przygotuje w zamian. Jaką kinder niespodziankę dla ciebie złoży. Nie ma płacenia PayPo za twoje marzenia.